Dzień dobry się z Państwem, witam Was serdecznie w Wagusie. Zapraszam w Wagusie. Słuchajcie, urwał mi się film nieoczekiwanie, dlatego Wagusie, moje drogie, będziecie miały osobny filmik, swój własny, osobny. No myślę, że nic wielkiego się nie stało, więc zapraszam Was do lektury Tarota na ten najnowszy tydzień, moje drogie Wagi, od dwudziestego ósmego sierpnia do trzeciego września. O! I zobaczymy, co tutaj dla wagi na ten nowy tydzień. Moja droga wago, do czego warto iść, do czego warto inspirować, doskoczyć, co łapać. E, I zobaczymy, waga. Co dla wagi? Patrzę światło, żeby złapało. Co tu dla wagi? Do czego warto waga iść w tym tygodniu? Świat. Hmm. Moja droga wago, myślę, że powinnaś rozważyć zakończenie czegoś, jakiś nowy etap tu przed Tobą się otwiera, bynajmniej chce się otworzyć. Warto, żebyś pozwoliła. Pokazuje się tutaj taka sprawa, że w jakiejś kwestii jesteś osobą doświadczoną, to zdobyłaś doświadczenie w jakiejś kwestii, jesteś już kimś innym, mocniejszym, bardziej wytrzymałym, bardziej świadomym. I czas jakby coś już zamknąć, zostawić i rozpocząć coś nowego, tak? Jakby świat wzywa Cię do nowych rzeczy, do nowych przygód. Informuje, że czas już jakby przejść do kolejnego etapu. A może być to też karta, która mówi o tym, że warto gdzieś wyjechać, pojechać, udać się gdzieś w jakąś podróż, tak? Może być to też karta, który, która mówi nam o tym, że warto się otworzyć. Jeżeli byłaś w jakiś sposób ostatnio zamknięta, pozamykana na jakieś, nie wiem, relacje, tak ogólnie na relacje znajomości z ludźmi albo jakąś jedną relację, tak? No to świat sugeruje, że warto być otwartym, warto się otworzyć, być elastycznym, nie trwać przy jakichś tam starych formach, pozwolić sobie na coś nowego, na przełom, tak? Na nowe znajomości. Warto być otwartym też na nowe dziedziny w naszym życiu, e, uczyć się języków obcych, poznawać obcych ludzi, nowe kultury, tak? Wyjeżdżać za granicę, kontaktować się z zagranicą, choćby przez internet. E, no taka szeroka pojęta, szeroko pojęta otwartość i elastyczność tutaj dla Ciebie jest. Warto dążyć do sukcesu też. Karta Świat mówi o sukcesie, tak? O znalezieniu swojego miejsca w świecie, w życiu. Więc może to też jest jakaś sugestia dla Ciebie w tym tygodniu. A zobaczymy, jakie tu zagrożenia dla wagi.
A cóż to za pan jest? A to jest pan, a może być tak, że moja droga Wago, będzie brak Ci w jakiś sposób motywacji, żeby rozpocząć coś nowego, tak? Żeby pójść w nowe, zainteresować się kimś, czymś, poznać nowych ludzi, rozpocząć nową działalność, wyjechać gdzieś, opuścić dom rodzinny i rozpocząć życie na swój własny rachunek, albo wejść w jakąś relację, albo rozpocząć z kimś nowe życie, tak? Może brak ci, być brak ci motywacji, odwagi, siły woli do przeprowadzenia swojego planu. To też może być tak, że chęci możesz mieć dużo, ale brak właśnie tej silnej woli do, do spełniania swoich wizji i przeprowadzania swojej woli. Może brak ci być wizji właśnie tego, jak ma być co, jakiejś takiej stanowczości. Może zabraknąć w jakiś sposób bycia energetycznym, osobą, która ma w sobie power, energię, tak? Która ma w sobie sprawczość. Może być tak, że, że zabraknie w tobie jakiegoś, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, Wago, ale pilnuj o swój czar, urok i wdzięk, tak? W tym tygodniu, żeby po prostu w jakiś sposób tego nie zabrakło, bo warto otworzyć się na nowe, a więc i poznawać nowe znajomości, zawierać nowe znajomości, obracać się w nowych środowiskach, e, pokazywać się, nawiązywać kontakty. I warto właśnie, żeby zadbać o to, żeby ten nasz czar, urok, charyzma, żeby po prostu nie było to w jakiś sposób przytłumione, tak? O odporność należy zadbać, bym powiedziała. Może stać na przeszkodzie, jeżeli chciałabyś gdzieś wyjechać albo rozpocząć coś nowego. Dla niektórych wag może być tak, że stoi na przeszkodzie jakiś mężczyzna. To może być mężczyzna typu jakaś władza, tak? Ktoś z, z władzy, po prostu jakaś hierarchia władzy. Może być to jakiś mężczyzna, który, nie wiem, jest twoim ojcem albo partnerem, jakimś szefem, kimś, kto w jakiś sposób ci w czymś przeszkadza, tak? Coś na tobie wymusza, powiedzmy. Narzuca ci swoją wizję świata. W jakiś sposób cię po prostu ogranicza, sabotuje, usiłuje podporządkować, wymusić na tobie, tak? To może być problem, zakazać ci czegoś, jeżeli chcesz tu iść gdzieś w nowe, to osoba może jakby mieć inny światopogląd na ciebie, inny pomysł i może ci tutaj coś narzucać, więc jakby karta mówi o tym, że warto być elastycznym, mm, twardym. Karta mówi wręcz, że jesteś w zasadzie twarda, masz siłę na to, jesteś wystarczająco doświadczona, żeby się przeciwstawić komuś, kto chce narzucać ci jakby swój plan, swój pomysł na ciebie, tak? Warto e, otworzyć się jakby na inne, inne możliwości, inne dziedziny, korzystać właśnie z tej swojej mocy, siły, korzystać e, z innych e, źródeł, pozyskiwać tą swoją siłę, moc, jakby nie, nie poddawać się tu komuś, kto, kto uważa, że on jest naszym całym światem, tak? Albo że on tylko ma prawo do decydowania o naszym świecie, bo, bo światem jesteś ty w tym tygodniu, po prostu. A jakie tutaj są, Wago, dla ciebie szanse w tym tygodniu nowym? Jakie tu są dla ciebie, Wago, szanse? Jakie tu szanse są dla Wagi? Cesarz. Cesarz, Wago. No jaka przeciwwaga dla tego króla buław. Jakby dwóch mocnych facetów, dwie mocne instytucje, dwie mocne siły. Z tym, że e, warto, żebyś ty dążyła do tego światu, żebyś była tym światem, tak? E, I tak jak powiedziałam, dwóch mocnych facetów, dwie mocne instytucje, dwie mocne siły, ale w szansie mamy faceta mocniejszego niżeli w zagrożeniu. No jednak król buław to jest persona, ale jednak musi pochylić czoła przed cesarzem, prawda? Więc cesarza masz w szansie. Więc jest taka kwestia dla ciebie, Wago, że zagrożeniem to są takie przeciwwagi. Zagrożenie, a szansa, szansa, a zagrożenie to u ciebie jest w tym tygodniu takie właściwie vis-a-vis. Przeciwwagi, tak? Czyli tak, możesz nie mieć energii poweru, zagrożenie, ale szansa, że będziesz miała energię poweru. Może być zagrożenie, że będziesz leniem patentowanym, ale jest szansa, że będziesz pracusiem po prostu zawziętym, tak? Może być szansa, że jakiś chłop ci tutaj stanie na drodze, albo instytucja, ale szansa, że instytucja bądź chłop ci tutaj pomoże. Może być tak, że ktoś będzie cię tu chciał ograniczać, narzucać ci swój świat, ale ty mu pokażesz, gdzie raki zimują, tak? To ty weźmiesz pod kontrolę jego, to ty zrewidujesz jego, jego poglądy, jego ważność dla ciebie, jego użyteczność, et cetera, et cetera, tak? To ty to wszystko zrewidujesz, weźmiesz po prostu pod kontrolę, pod lupę, to ty nakażesz mu pochylić przed sobą czoło, przed swoim majestatem, tak? Warto być tym, tym światem. A karta mówi o tym, przypomina, nawołuje, podpowiada, że jesteś osobą wystarczająco doświadczoną i mocną. Masz z czego czerpać, masz powody do tego, żeby być z siebie dumna, tak? Już nie w, nie w jednym, jak to się mówi, nie z jednego pieca chleb jadłaś, tak? Więc nie będzie cię tutaj nikt tutaj niewolił i mówił ci, jak ty masz tańczyć, tak? Do, do czyjej i do jakiej muzyki. No jakby jesteś tym cesarzem, masz szansę bynajmniej na to, żeby być tym cesarzem, który zmusi króla buław, żeby to przed tobą ktoś pochylił czoło, tak? I powiedział przepraszam, <laughs> albo powiedział okej, zgoda, tak? Albo tak, tak, jaśnie pani, tak, już robię, tak, już schodzę z drogi, tak, już nic nie mówię, nie odzywam się, tak? Tak będzie, jak ty sobie tego, droga wago, życzysz. Więc a, tu są na to szanse. E, też jest szansa na to, że e, e, może być tak, że jakąś nową pracę e, uzyskasz, e, jakieś nowe standardy, jakieś nowe porządki e, swoje właśnie zaprowadzisz. Mm. Wypatrzysz w porę jakieś zagrożenia, które czyhają na jakiś twój dobrostan, na twoją wolność, poczucie wolności w świecie, na twoją taką pełnię i chęć rozwoju dalszego, tak? Ktokolwiek czy cokolwiek będzie ci zagrażać, jest szansa na to, że ty to w porę zauważysz i weźmiesz to po prostu mocno pod kontrolę, tak? Mocno po prostu wyprowadzisz to do pionu. I wszystko jedno, czy to zagrożenie będzie pochodziło z twojego wnętrza, czy po prostu na zewnątrz będzie się przejawiało w tym królu buław, tak? Ty jako ten cesarz jesteś nad królem buław, nad zagrożeniem osobą nadrzędną, więc warto zdawać sobie przy tych kartach sprawę z tego, że tym światem w tym tygodniu to jesteś ty, tak? No i tu nie wolno ciebie ograniczać. Świata nie wolno ograniczać, tak? Światowi trzeba pozwolić być światem, iść w świat, czynić świat, poznawać świat, doświadczać i dzielić się swoją wiedzą, którą świat już posiada. Cesarz posiada wiedzę, tak? Więc taka jest szansa, że no, będziesz osobą władczą, jeżeli dobrze się posłużysz swoimi umiejętnościami w tym tygodniu, wago. Jakie tu z tego wszystkiego, jaki wynik tego wszystkiego może być? Ale masz te karty tu mocne bardzo, w ogóle mocne te karty. Wynik tego taki, że mogą do Ciebie dotrzeć jakieś nowe, nowe wiadomości, nowe nowiny.
Nowe informacje. Może, możesz otrzymać awans, tak? Jest szansa na cesarza. Możesz przy tej karcie otrzymać awans i tutaj przy tym świecie, tak? E, możesz e, czymś się zainspirować, e, odkryć w sobie nową, o, nową pasję. Możesz odkryć w sobie jakiś nowy ogień, tak? Który zapłonie w tym cesarzu, tak? Jakieś swoje nowe powołanie możesz tutaj odkryć. Coś cię może zaciekawić, zainspirować, e, zachwycić. Mam wrażenie, że przy tym świecie absolutnie może zachwycić Cię, nie wiem, jakaś dziedzina, to może być cokolwiek, nowa praca, nowa podróż, tak, znajomości, cokolwiek, ale bardzo mi się to tak kroi, że przy tym świecie i przy tym cesarzu w szansie może zachwycić Cię Twoja jakaś nowa siła, Twój jakiś taki wewnętrzny ogień, jakaś taka Twoja sprawczość, którą właściwie w sposób przy tym świecie, w sposób naturalny ona się może ujawnić i w sposób naturalny możesz wyegzekwować coś w swoim otoczeniu, w swoim środowisku. Oczywiście może być to też tak, że z jakiejś wielkiej burzy tak naprawdę będzie mały deszcz, tak? Ponieważ mamy tu wielkie, mocne energie, które mogą być w zagrożeniu, w szansie lub po prostu mogą się ze sobą ścierać. Może być to tak, że właśnie z wielkiej burzy tak naprawdę wyjdzie mały deszcz, od taki sobie giermek ogienka, tak? Ale niemniej jednak sprawy mają się dobrze. I tak jak mówię, no tutaj przy tych kartach jest możliwa też możliwość jakiegoś awansu, podwyżki, uznania, otrzymania bardzo korzystnych wiadomości. A więc warto się starać, warto się brać tutaj do roboty, warto nawiązywać znajomości, być otwartym, chętnym do uczenia się, do poszerzenia swoich, swojego rozwoju, granic jakichś swoich, tak, rozszerzenia, wyjście poza jakieś swoje takie utarte ścieżki i zdanie sobie sprawy z tego, że, że nie jestem już taką płotką, tak? I wzbudzamy w sobie, a może i w kimś, jakiś ogień i ciekawość. Może być tu też, dopiero teraz to zauważyłam, moja droga Wago, że jeżeli tak się zdarzy w tym tygodniu, że przeciwwagą dla Ciebie jakimś zagrożeniem będzie jakaś osoba na stanowisku albo jakiś partner, czy jakikolwiek osoba, która będzie chciała Ciebie podporządkować sobie, szansą jest to, że to Ty pokażesz tej osobie, że to Ty jesteś naprawdę tutaj jednostką nad, nadrzędną, tak? Że to Ty jesteś górą, że to Ty tutaj nadajesz się do rządzenia i że to Ty przewodzisz. Ciebie trzeba słuchać. Efekt jest tego taki w tym giermku buław, że tym samym ten tutaj oto król, który mieni się w zagrożeniu, który mieni się królem buław, zostaje sprowadzony przez ciebie, przez tego cesarza w sposób zupełnie naturalny tak naprawdę do pozycji giermka, tak? On jest zdetronizowany z króla buław do pozycji giermka buław, a ty jako ten świat jesteś nad nim, tak? I może być też taka interpretacja, wersja dla ciebie, że ponieważ komuś przeciwstawisz się i zrobisz to w sposób bardzo zdecydowany, mając ku temu wielkie powody, doświadczenie, tak, otwartość, znajomości, et cetera, jakieś nauki, e, fajny charakter, elastyczny, tak? E, może być tak, że właśnie po prostu e, sprowadzając kogoś do partneru albo wymuszając na kimś ustąpienie ci, albo zejście ci z drogi, albo oddanie ci jakichś tam należytych honorów, może być też taka sytuacja, że po prostu w tym królu buław wzbudzisz e, ogromną ciekawość. Ogromną ciekawość. Ktoś po prostu nagle poczuje się mały przy tobie. E, to nie musi być wcale koniecznie złe w niektórych przypadkach, ale po prostu będzie tobą niesamowicie zaciekawiony. Powie, wow, cóż to za osoba, tak? Cóż to za osóbka. No nie widziałem, nie znałem jej z tej strony, tak? I wzbudzisz z kimś ogromną ciekawość, może też ogromną fascynację, pożądanie, któż to wie. Zobaczymy, Wago, jaka jest tu dla Ciebie rada na ten tydzień. Jaka tu jest dla Ciebie, Wago, rada na ten tydzień? Jakaż tu rada dla Wagi? Rydwan, proszę bardzo. E, miej silną wolę, tak? Cesarz. Cesarz jest jako szansa, więc e, wytycz sobie cel i śmiało do niego zmierzaj, tak? Absolutnie. Może być tu też, ponieważ warto dążyć do świata, może być ta karta jakby jeszcze sugestią, że warto gdzieś wyjechać, jeżeli masz takie plany, ale jakby ta karta mówi też przy tym świecie o rozwoju, że warto iść w stronę rozwoju, warto pędzić w stronę słońca, tak? Warto iść po swoje złote runo. Wyznacz cel, do którego dążysz i do niego zmierzaj. Ale karta też powie nam o tym, że warto być energicznym. W dążeniu do swoich celów warto być energicznym, odważnym, nie poddawać się ani swoim wrogom wewnętrznym, ani swoim wrogom zewnętrznym. Warto też nie chylić przed nikim czoła, tak? Cesarz też o tym nam powie. Więc jakby zielone światło i do boju, tak? Nie schodzimy nikomu z drogi, żadnemu tu królowi buław nie schodzimy, rydwan nikomu z drogi nie zejdzie, tak? Takie dla Ciebie jest przesłanie w tym tygodniu, moja droga Wago. Jeżeli uważasz, że czytanie z Tobą rezonuje, serdecznie Cię proszę o łapeńkę w górę Zostaw komentarz, chociażby kropeczkę pod filmem. No i co? Zapraszam do następnego czytania. Cześć, pa!